Jesteśmy w pomieszczeniu, w którym są najważniejsze kartoteki, najistotniejsze dla nas, kartoteki operacyjne byłej Służby Bezpieczeństwa. Są ich dwa rodzaje, kartoteka ogólnoinformacyjna i kartoteka odtworzeniowa. Cały zasób kartoteczny liczy dwieście osiemdziesiąt metrów bieżących kartotek. Sprawa, która była rejestrowana przez Służbę Bezpieczeństwa. I tak, najpierw nadawano kolejny numer, tak jak liczby porządkowe, kolejny numer rejestracyjny, tak zwany numer rejestracyjny. Później wpisywano datę rejestracji, nazwę jednostki rejestrującej, czyli na przykład jaki to wydział, drugi, trzeci, czwarty, prawda, czy tam R U S W Kolbuszowa, czy W S W Krosno, w zależności od tego, prawda, jaka jednostka się tą osobą interesowała. Później kategoria i tutaj wpisywano albo T W, albo na przykład sprawę operacyjnego rozpracowania, albo sprawę obiektową, w zależności od tego, jaki rodzaj materiałów to był. Numer sprawy, do której osoba jest rejestrowana, na przykład jeżeli to był figurant, czyli osoba rozpracowywana, to była, miała ona swój numer rejestracyjny oddzielny, ale również był wpisywany tutaj numer rejestracyjny sprawy, czyli na przykład sprawy y, na przykład na kilkanaście osób, prawda? Opozycjoniści w jakiejś grupie działania, na przykład powiedzmy Solidarność Walcząca, ona miała swoją sprawę operacyjnego rozpracowania, ale oprócz tej sprawy wszystkie osoby, które występowały w tej, w tej grupie, miały, były oddzielnie rejestrowane.
Już takie dokumenty po zakonserwowaniu i opracowaniu zostają Państwu udostępnione. To nie jest tak, że one są piękne i wkładane do białej teczki. Sami Państwo widzicie, jak to jest czasochłonne. Pomijam już koszty, bo ten filmoplast jest bardzo drogi, a do zalaminowania jednej karty to nie jest tylko jednostronne wtapianie, to jest z jednej i z drugiej strony, czyli idzie dwie rolki.